Hej, to ja, Maciek z Maciej B S. Dzisiaj ze mną jest mój kolega Słońce i dzisiaj nagrywamy Pokaż swój skin. I teraz otworzymy sobie skrzyneczkę z karnetu. Oczywiście nic nie ma i trzydzieści karnet i megabox niedługo. Teraz czekamy na, moje, na mojego kolegę. Aż wybierze skina, my się widzimy już w meczu. Dobra, jesteśmy już w meczu. Na Medbitem, a po tak też. Więc mogłem się jej wziąć. No, o. jeden H P. Biedronka B, okej. Niestety yy, zabili mojego kolegę, ale ja oceniam ten skin na... Zastanawiałem się nad siedem albo sześć. Ale dam siedem. siedem, siedem punktów.
Przez Jacka nic mi się nie chce. Najchętniej to bym została w domu.
Tylko wczoraj już powinienem wyjść z meczu. Ale nie, bo muszę grać. Idę do burzy.
Nie mogłam
Albo mnie Rosa zabij, Rosa. My się widzimy w drugim.
Na razie
No.
Dobrze powiedziane na razie.
trzydzieści siedem punktów.
Że przez taką sercową głupotę straciłaś tyle czasu. Wiesz, co jest najgorsze? Że Jacek na pewno sobie wcześniej planował to zerwanie i mógł się do tej myśli przyzwyczaić. A dla mnie to był szok. Mam chłopaka, którego kocham i z dnia na dzień nie mam. Totalna porażka. Rozumiem, co przeżywasz, ale staraj się o tym nie myśleć, tylko zająć głowę czymś innym.
Widzimy się w kolejnej rundzie. Jesteśmy, idziemy na mecz. Drugi już mecz. Szybko idziemy, naprawdę.
Nauczyłam się nie przejmować się tym, co miałam w głowie.
Jak zostawicie pod tym filmem trzy łapki w górę, to będzie kolejny odcinek z moim kolegą.
Byłoby super. Tylko obiecaj mi, że będziesz normalnie
Proszę, nie, nie, nie zabijać.
Postaram się i tak nie chcę, żeby cały czas mi zostało w brzuchu. To pospieszmy się, bo Michał miał zrobić obiad, a już dobrze gotuję.
Idź stąd, Jackie.
Ciągle jestem zdołowana, ale jak spędzam czas z Patrycją, to trochę mi lepiej.
Ciekawe, jakiego masz skina, mój kolega.
Chciałabym zapomnieć w końcu o Jacku normalnie.
No siema, Tiku. Nie.
Postanowiłam, że za nią się wezmę, bo ewidentnie sobie nie radzi sama ze sobą. Co prawda mam teraz
Uuu, uu, uu.
Czuję, że muszę jej pomóc.
Tara uliczna ninja, okej. Dobra, bo mógł mnie zabić mój kolega. Y, ten skin oceniam na osiem punktów. Ładny skin, ładny, ja też sam, sam go mam.
A z... Nie, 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 Dante. Dante nie. Dante później będzie. Dzisiaj będzie też moim gościem Dante. Już za chwilę może z nim nagramy, ale film będzie wrzucony o dwunastej.
Która już dawno dorosła.
Dobra, i więc poczekam, aż wybierze skina. No i będziemy się już w trzeciej rundzie.
Jeszcze nie raz się zakocha.
Dobra. Jesteśmy już w trzeciej rundzie. Jak widać, będzie szybci, szybciej, szybki odcinek. O, jest Spike, jest Spike.
Zbieramy się.
No ale czemu tak szybko?
No gdzie chcecie iść?
No dzieciaki, zostańcie jeszcze, no.
Patrycja, Michał.
No dlaczego? No ale Patrycja, no przecież ty tak naprawdę do tego
Zabili mnie. Shibanita. Dobrze, że pokazano mojego kolegę, bo bym nie wiedział. To jest, oceniam ten skin na
To powodzenia.
ładny skin. I więc to będzie taki osiem i pół. osiem i pół. Pierwszy raz. osiem i pół punkta.
Zaczęła normalnie żyć. Dobra dziewczyna z tej Patrycji, żeby tak przyjąć się obcą w końcu osobą.
No.
Michał nie mógł lepiej trafić. Ja zresztą też.
Yy, niech kolega idź do burzy, niech kolega niech idzie do burzy lepiej. Bo żebyś nie, albo może, możesz z nimi walczyć. Ej, i tak już zginęła. Zginął mój kolega.
Ej, Paulinko,
Niedługo będzie otwierany Big Box za koniec sezonu. Pomogę sześćset star pointów. Dobra, ostatnia runda.
jesteś za bardzo przemęczona, osiem godzin stażu, a potem nauka do północy.
Jeszcze parę dni muszę wytrzymać takie tempo. Posłuchaj. Zawieszenie wykonania kary.
Wezmę M.
Pozbawienia wolności orzeczonej wobec sprawcy, który
Dobra. Jest i już. Ostatnia runda.
następuje na okres próby, który wynosi od dwóch do pięciu lat i biegnie od uprawomocnienia się wyroku.
No rozumiem cię.
No, pamięć do liczb, mylą mi się długości kar.
Nie panikuj, na pewno zdasz.
Mi się marzy praca na sali sądowej. Tam się dopiero dzieje. Nie to, co pisanie podaj w kancelarii prawnej.
Na razie zjedz kanapkę, bo mózg musi mieć paliwo.
Mój mężczyzna mnie zawsze sprowadzi na ziemię.
Wiesz co? Podziwiam cię. Zakuwasz do nocy, a masz siłę się jeszcze wygłupiać.
To źle?
No to mamy świąteczną Penny.
Taką optymistką, twoi rodzice
Tą świąteczną Penny oceniam na
Kanapkę się dla losowe.
takie...
Odkąd poznałem Patrycję, potrafię cieszyć się z małych rzeczy.
Czekajcie, bo nie...
Z tego, że ktoś się do mnie uśmiechnął w sklepie, że znalazłem Nauczyłem się doceniać codzienność.
Oceniam na siedem punktów, więc yy, widzimy się już po obliczeniach.
Egzamin, zostanie adwokatem.
Dobra. I po obliczeniach trzydzieści i pół punkta.
Zuza.
trzydzieści
Przerywa do nas
i pół punkta.
Proszę zrozumieć, Zuza przeżyła szok, jak zobaczyła Jacka z inną dziewczyną.
No i teraz kończę odcinek. Teraz mogę już zapraszać, kończyć. Została anulowana, nie wiem dlaczego, ale kończę odcinek.
Czy rozumiem, że na razie nie zgłosi pani tego?
Mamy, o tutaj mamy zwycięzcę. Niedługo może wygrać. A nagrodą jest... Nagrodą to będzie promo i subskrypcja ode mnie. Więc warto uczestniczyć. Jak masz kanał. A jak Sławek nie ma kanału,
Mnie zależy na tym tylko, żeby Jacek był bezpieczny.
wymyślimy to. Wymyślę to już poza odcinkiem. Pa, pa.